No hej, mamy nadzieję, że dzisiejszy odcinek przypadnie do gustu fanom klasycznego urbexu. Dlaczego? Zobaczcie sami. Pałac w Ligocie Strupińskiej jest murowany z cegły, podtynkowany. Założony na nietypowym dla neobaroku planie nieregularnego czworoboku, podpiwniczony, dwukondygnacyjny, nakryty dachem mansardowym z lukarnami. Układ elewacji pałacu jest również rzadko spotykany. Fasada, czyli elewacja zachodnia, jest zaledwie dwuosiowa. Główne wejście umieszczone jest asymetrycznie w niewielkim parterowym ganku zwieńczonym balkonem.
W narożniku północno-zachodnim znajduje się okrągła trzykondygnacyjna wieża nakryta hełmem cebulastym. Najbardziej efektowną elewacją pałacu jest elewacja ogrodowa. Z jednej strony flankuje ją wspomniana wieża, z drugiej ryzalit z parterową dobudówką podtrzymującą balkon. Elewacje pałacu zachowały wiele ozdobnych detali, m.in. boniowane lizeny w narożnikach oraz okna o obramieniach uszatych z kluczem. Wejście od strony ogrodu poprzedzone jest znacznym tarasem. Głównym architektonicznym atutem budynku jest jednak przede wszystkim jego interesująca, rozczłonkowana bryła.
Część pomieszczeń posiada fragmenty neobarokowego wystroju, m.in. stolarkę drzwiową. To dodaje wyjątkowego historycznego uroku. Pierwsza wzmianka o Ligocie Strupińskiej pochodzi z 1454 roku. W 1845 roku majątek w Ligocie Strupińskiej należał do pana Bajera. Następnie właścicielami dóbr byli von Gorski, pan Ackermann i rodzina Fortny von der Hölle. Przed 1894 rokiem majątek nabyła hrabina Agnes von Pourtalès z domu hrabina von Wylich und Lottum, prawdopodobnie córka hrabiego Hermana Friedricha, właściciela Leśnicy. Obecnie istniejąca neobarokowa rezydencja została wzniesiona być może z wykorzystaniem murów starszej siedziby pod koniec XIX wieku. O pałacu i folwarku w Ligocie Strupińskiej wspomina już źródło w 1845 roku. Takie datowanie budynku wskazywałoby właśnie jako zleceniodawcę hrabinę Agnes von Pourtalès. Po śmierci hrabiny w 1909 roku majątek w Ligocie Strupińskiej należał do jej spadkobierców. Sprawy spadkowe zostały rozstrzygnięte przed 1912 rokiem.
Ostatecznie posiadłość otrzymała księżna Asta Eugenia von Padbus, bratanica hrabiny Agnes i jej małżonek Karl von Rippenhausen. Karl von Rippenhausen jako właściciel dóbr Ligota Strupińska został wymieniony po raz ostatni w księdze adresowej w 1917 roku. Przed 1921 rokiem majątek nabył baron Arnulf von Gillern. Posiadłość należała do niego przynajmniej do 1937 roku, a być może do końca II wojny światowej. W 1937 roku powierzchnia dóbr wynosiła 406 hektarów, w tym 174 hektary pól uprawnych, 58 hektarów łąk, 125 hektarów lasów, 25 hektarów stawów, 18 hektarów park, dróg i podwórz gospodarczych. W latach 1921-1937 folwarkiem zarządzał inspektor Wolnik. W 1945 roku majątek przejęło państwo polskie. Folwark i pałac zostały przekazane w zarząd Państwowemu Gospodarstwowi Rolnemu w Piotrkowicach. Przedsiębiorstwo zamieniło rezydencję w wielorodzinny budynek mieszkalny. W latach 80. XX wieku pałac nieco zaniedbany był już tylko częściowo zamieszkany. Po likwidacji PGR w Piotrkowicach w latach 90. ubiegłego stulecia majątek znalazł się w gestii rządowych agencji, Agencji Własności Rolnej Skarbu Państwa i od 1999 roku Agencji Nieruchomości Rolnych. Obecnie pałac jest własnością prywatną. I to by było na tyle. Do zobaczenia w niedzielę. Trzymajcie się. Cześć.